Niemiecki dyliżans, gleba koło, dobry spas. Niemiecki dyliżans, gleba koło, dobry spas. Niemiecki dyliżans, ej, ej, ej. Niemiecki dyliżans, gleba koło, dobry spas. Niemiecki dyliżans, ej, ej, ej. Szerokie koła, ranty w polerce, lakier się błyszczy na mojej B M C. Nisko na glebie szoruję o ziemię, sto procent stylu, nie patrzę za siebie. Lewe tablice i lecimy streetą, ludzie wołają, że jestem bandytą. Wlatuję bokiem, dwójka odcięcie, fotoradar, cyka mi zdjęcie. Czarna bawara powoli się toczy, za dnia jest przypał, więc latamy w nocy. Rota i winkle znamy na pamięć, miejmy nadzieję, że nikt nas nie złapie. Chcesz się przejechać, dawaj na prawy, zapinaj pasy i zapierdalamy. Zrobimy szybką rundkę po mieście, najwyżej trudno, skończymy w areszcie. Niemiecki dyliżans, gleba koło, dobry spas. Niemiecki dyliżans, ej, ej, ej. Niemiecki dyliżans, gleba koło, dobry spas. Niemiecki dyliżans, ej, ej, ej. Gleba koło, dobry spas. Niemiecki dyliżans, ej, ej, dobry spas. Niemiecki.